Obchody Dnia Edukacji Narodowej w Słubicach wpisują się w szerszy kontekst tego święta, obchodzonego w Polsce jako święto środowisk oświatowych. Dopełnieniem obchodów Dnia Edukacji Narodowej w Słubicach był koncert Justyny Steczkowskiej.
Przede wszystkim chciałam powiedzieć, że kultura buduje mosty. To już wiemy, ale również edukacja buduje mosty. Bo tak naprawdę nauczyciele są pomostem pomiędzy tym, co dzieci mają i młodzież w tej chwili, a tym, kim będą w życiu dorosłym. I to jest najważniejsze, bo naszym celem i naszym priorytetem powinno być w bezpieczeństwie wychowanie młodych ludzi. Tak, żeby miał kto nami później rządzić, żeby miał kto uczyć, żeby miał kto sprawować władzę i być dla nas autorytetem. A dzisiaj mamy koncert Justyny Steczkowskiej dla nas, dla wszystkich, dla nauczycieli, za ich pracę, trud, za zaangażowanie, za cierpliwość, za wytrzymałość i za to, że im się po prostu chce. I to jest dla mnie najważniejsze.
14 października, Dzień Edukacji Narodowej, święto wszystkich pracowników oświaty. Czego można im w tym dniu życzyć?
Przede wszystkim radości z tego zawodu, który wykonują, bo myślę, że bycie nauczycielem to jeden z tych zawodów, który wiąże się z pasją, trochę tak jak w tej przestrzeni kulturalnej, że osoby, które tutaj pracują, to z reguły osoby trafiające w jakiś sposób z pasji. Więc wszystkim tym nauczycielom pragniemy złożyć życzenia, aby mieli radość i satysfakcję z tego wykonywania swojego zawodu. A dzisiaj przepiękny koncert Justyny Steczkowskiej właśnie specjalnie z tej okazji, także cieszmy się, radujmy się i wszystkiego dobrego.
To jest super sprawa. Byłam w tamtym roku na podobnym koncercie, była inna gwiazda, ale było naprawdę super, kameralnie. Bardzo się cieszymy, że coś takiego istnieje i że możemy uczestniczyć w tym dniu wspólnie tutaj wszyscy. Spędziłam go bardzo przyjemnie w towarzystwie moich dzieci, z którymi się super bawiliśmy.
Świętowano w atmosferze uznania i wdzięczności dla nauczycieli oraz pracowników placówek oświatowych.